Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak Wam mówiłem ostatnio, robimy tuning optyczny z moim kolegą. Nie będę ujawniał, który to kolega, bo nie chcę być w sieci. Nie chcę być youtuberem.
No.
<laughs> Wracając do Celiki. Tutaj już miałem z tyłu przyciemnione szyby tylnią, te boczne. I tutaj z przodu, to jest 50, nie? 50 mamy przyciemniony przód. I popatrzcie się teraz, jak to wszystko fajnie się komponuje. Jak to jest czarne, obramówki są czarne, tył jest czarny i jeszcze bonus. Tutaj mamy taki paseczek, dodatkowo też przyklejony, też jest czarny. Wydaje mi się, to fajnie wszystko się prezentuje. Pierwszy etap modernizacji optycznych za nami. Piszcie w komentarzach, czy lepiej Toyota wygląda z ciemnymi szybami z tyłu. O, czekajcie, wyostrzymy. Z tyłu i z przodu. I z tym paskiem oczywiście. Następny etap, który będziemy robić, to będzie tutaj, popatrzcie się, te listewki jak idą tutaj przez całe auto. Będziemy je kleić od tej listewki w dół też folią czarną. Jaką my ustalili? Mat czy na połysk? Na połysk, tak. Zobaczymy. Zrobimy sobie jedną stronę. Jeżeli będzie kiepsko wyglądało, zerwiemy, a jeżeli będzie fajnie wyglądało, to okleimy i drugą stronę. Także tak Toyotka się prezentuje z ciemnymi szybami. Popatrzcie. Wydaje mi się, że nabrała takiego charakteru auta sportowego, bo na tamte lata to auto było sportowe. Zresztą do dzisiaj, jak jechałem, to ludzie, których mijałem, zwracali uwagę, czym jadę, podobało im się. Także fajny odzew od ludzi, którzy tą Toyotę widzą gdzieś na drodze. Jeszcze nie jest do końca dokończona, natomiast wiecie, jak to mówią, wielkie projekty są nigdy niedokończone i tego się trzymam. Tak się prezentuje, jeszcze Wam raz pokażę z tymi ciemnymi szybami. No co, teraz odbieram samochód, jadę, odstawiam go pod wiatę, czekałem tutaj, bo padało, na okienko pogodowe, żeby nie jeździć po deszczu. No i bierzemy się za dokończenie środka i za poskładanie do końca bagażnika. Także ja jestem zadowolony z efektu, fajnie to wygląda, nabrało takiej agresywności. No i co? Teraz tylko testować, jeździć i upiększać dalej Toyotę. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.